Witam, z tej strony Rafhart. Dzisiaj będzie lista hitów e, zeszłego miesiąca, e, lutowa. E, więc zaczynamy od kategorii samoloty jeden do siedemdziesiąt dwa. E, pierwsze miejsce Mustang. Jak wiecie, e, bardzo piękny model jest u mnie na kanale i inbox, i też jak tutaj się go składa, więc jeżeli ktoś jest zainteresowany, to zapraszam. Drugie miejsce T A cztery J Skyhawk w malowaniu izraelskim z Hobby dwa tysiące. Trzecie miejsce też jest u mnie na kanale inbox tego modelu Focke-Wulf sto dziewięćdziesiąt D. Lecimy dalej. Kolejne miejsce Nakajima J jeden N jeden S Gecko tysiąc dziewięćset czterdziesty piąty Hobby dwa tysiące. Też to jest nowość, czy nowość, to są no, znany i lubiany Hobby dwa tysiące. Po prostu prze-, przepakowuje modele. Tu będzie pewnie Fujimi, jeżeli się nie mylę, ale mogę się mylić. Napiszcie w komentarzach, jak się mylę. Albo Hasegawa. Także e, kolejne miejsce Focke-Wulf sto dziewięćdziesiąt D piętnaście, wersja torpedowa, też jest inbox na kanale. E, kolejne to jest Nakajima e, mig dwadzieścia jeden e, tutaj e, z Eduarda, e, F jeden i F dwa Wildcat Deluxe Set, też jest inbox e, tutaj tych modeli na kanale. Przedostatnie miejsce, czyli dziewiąte, to jest Tornado w limitowanej edycji. Podobają mi się malowania, malowania pustynne i ten w takim malowaniu tutaj jest. I ostatnie miejsce mig piętnaście Bis Profi Pack Edition z Eduarda. Też podoba mi się takie tutaj z elementami, elementami piaskowymi takie malowanie. Dobra, słuchajcie, jedziemy dalej. Samoloty skala jeden do czterdziestu ośmiu. Pierwsze miejsce to jest I C M. I C M, firma, która jest w tej chwili w zarzewiu wojny, więc ich modele Jak przypuszczam, nie będą zbyt szybko dostępne, czyli to, co mamy tutaj w, w Polsce i w Europie, w magazynach, jeżeli to się, to się wyczerpie, to, to, to nowych modeli raczej szybko nie zobaczymy. Chciałbym się mylić, chciałbym, żeby to nie była prawda, ale niestety tak jest. I C M, tak samo jak inne firmy, które mieszczą się w, na Ukrainie, w Kijowie, mają przerąbane w tym momencie. Więc pierwsze miejsce Bronco, skala jeden do czterdziestu ośmiu, drugie miejsce Zero, japońskie Zero Profi Pack od Eduarda. Trzecie miejsce to jest nawet obrazka jeszcze tutaj nie ma. To jest pewnie jakiś akrobacyjny samolot, to jest nowość. Nowość, więc znaczy to, tego już nie ma, to się wyprzedało, także kolejne miejsce to jest miejsce czwarte, Tora, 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 czyli też są zera, limitowana edycja, dość droga, dwieście pięćdziesiąt osiem złotych. Ona jest w zeszłym miesiącu też chyba była na liście. Kolejne miejsce, znowu Bronco z firmy I C M. B F sto dziewięć E siedem Weekend Edition za siedemdziesiąt trzy złote od Eduarda. Kolejne miejsce. Tutaj mamy Dual Combo, limitowana edycja za dwieście pięćdziesiąt osiem od Eduarda. Focke-Wulf sto dziewięćdziesiąt T A, e, przepraszam, Focke-Wulf, nie sto dziewięćdziesiąt, tylko T A sto, sto pięćdziesiąt dwa H jeden. E, tutaj chyba w środku jest Dragon, choć mogę się mylić. E, więc e, też e, nowość, która tutaj zagościła. sto dwadzieścia złotych. P pięćdziesiąt jeden D dwadzieścia Mustang Weekend Edition to jest od Eduarda. No i ostatnie miejsce Softfish Camel F jeden Profi Pack od Eduarda. Kontynuujemy nowość, tym razem w zestawieniu skala jeden do stu czterdziestu czterech. Jest film na temat u mnie na kanale, jest film na temat tego, że skala jeden do stu czterdziestu czterech samoloty kosztują mniej, znaczy modele kosztują mniej. One są mniejsze, kosztują mniej, czasami są wybierane po to, żeby sobie poćwiczyć, po to, żeby, po to, żeby sobie potrenować. Wiadomo, no jeśli ktoś ma jakiś uszczuplony budżet, to taki na przykład F osiemdziesiąt sześć Sabuar w skali jeden do stu czterdziestu czterech kosztuje osiemnaście złotych.
Więc no, nie jest to jakaś super rewelacja, ale zobaczcie na ilość części. I podejrzewam, że nie jest zły i kosztuje tylko osiemnaście złotych. I czy tutaj jakieś malowania też jakieś inne tutaj były, kalkomanie, więc e, drugie miejsce to jest e, samolot e, taki, mm, który służy do, e, to jest latający radar, można powiedzieć. Taki, on nie jest taki, tutaj macie rozpiętość skrzydeł, nie jest taki mały. To jest coś takiego jak AWACS, coś, coś w tym stylu. Nie znam się zbytnio na nowoczesnych e, samolotach, zwłaszcza takich, które stacjonują na lotniskowcach, bo on chyba startuje z lotniskowca. E, to jest tak, e, trzecie miejsce e, Boeing siedem pięć siedem z firmy rosyjskiej Zwiezda. E, abstrahując od tego, że, że a dobra, nie, nie wchodźmy w tematy polityczne. To jest trzecie miejsce. Czwarte miejsce to jest Lockheed F, Y F dwadzieścia dwa Lightning za czternaście złotych, więc słuchajcie, jest, no, nie, nie jest to, nie jest to wielkolud, ale wygląda dość przyzwoicie. Kolejne miejsce, tym razem z dwieście sześć złotych on kosztuje. Ekranoplan z Takomu. Ciekawa konstrukcja, gdzieś tam on leży, jakiś taki jest, gdzieś tam widziałem zdjęcie ostatnio właśnie takiego porzuconego, porzuconego, gdzieś można wejść, zobaczyć. Taka ciekawostka w skali jeden do sto czterdzieści cztery. Następny to jest B pięćdziesiąt dwa. To też cena sto osiemdziesiąt trzy złote, ale model, zobaczcie, tutaj jest trzydzieści centymetrów, także jest duży. No w siedem dwójce albo w cztery ósemce to byłoby coś olbrzymiego. Kolejne miejsce Bristol Scout D, podwójny, czyli dwa modele w jednym za pięćdziesiąt osiem złotych. F czternaście Tomcat to jest kolejne miejsce. Boeing siedemset czterdzieści siedem Lufthansa to jest dziewiąte i dziesiąte to jest z Aoshimy C dwa. I on też pewnie nie będzie zbyt mały. No całkiem, całkiem przyzwoicie to wygląda. Schody są nawet, także... Mm.
Całkiem, całkiem. Dobra. I to by było, to by było tyle, jeśli chodzi o skalę do jeden do stu czterdziestu czterech. Przechodzimy teraz do trzy piątki, jeden do trzydziestu pięciu. No tutaj króluje Tamiya, pierwsze dwa miejsca, to tutaj już nawet nie, nie będę tego omawiał. To jest czołg, który jest polecany na początek, jeżeli ktoś ma tylko jakieś tam czterdzieści pięć złotych na wydanie, to jak najbardziej tak. S D K F Z dwieście pięćdziesiąt jeden to jest, to jest pozycja obowiązkowa. Jeżeli ktoś jeszcze nie składał tego, to znaczy, że, <laughs> że mało siedzi w modelarstwie. No chyba że nie wykonuje pojazdów tutaj takich pancernych. Nowość na trzecim miejscu Panzer Kampfwagen dwa z Akademy. Tak to wygląda. Moim zdaniem całkiem przyzwoicie. Kolejne miejsce znowu Tamiya M czterdzieści jeden, pięćdziesiąt osiem złotych, też całkiem przyjemnie to się składa. S D K F Z dwa Kantenkrat, środkowa produkcja, dziewięćdziesiąt siedem złotych, to jest Tamiya. Pantera z Tamiyi to jest kolejne miejsce. Pak cztery, Pak, to jest, Pak czterdzieści to jest niemiecka armata przeciw pancerna siedemdziesiąt pięć milimetrów za dwadzieścia pięć złotych. Później jest Panzer Kampfwagen cztery, M cztery Sherman i T sześćdziesiąt dwa w skali jeden do trzydziestu pięciu, wszystko. I to jest Tamiya, więc tutaj to samo się, są, to są rzeczy, które się same jak gdyby składają, łatwe, łatwe i przyjemne, więc tutaj nikogo to nie dziwi. Przechodzimy do skali jeden do siedemdziesięciu dwóch i tu będą, tutaj jest pierwsza nowość, to jest limitowana edycja od Takomu, Leopard. Nie ma tutaj inboxa. Ciekawe jak to wygląda. Drugie miejsce to jest Zwiezda z Shermanem. Trzecie miejsce Cromwell od I B G. Później mamy Panzerkampfwagen trzydzieści osiem. Mamy następny mamy Centaur M K cztery British Tank od I B G, to też jest nowość. Kolejne miejsce w siedem dwójce. W siedem dwójce. To jest um, typ cztery z M G. No całkiem ciekawie to wygląda. Całkiem ciekawie to wygląda i tylko tak jak wspominałem tutaj, te modele, które są jeszcze tutaj, widzicie ten paseczek, które są jeszcze do, do kupienia, to jeżeli się e, skończą, to prawdopodobnie nowej dostawy nie będzie. Kolejne miejsce A dziesięć M jeden British Crusader Tank od I B G. I B G dosyć dużo produkuje, właśnie tutaj widzę takiej brytyjskiej pancerki ostatnio. Następnie są zbiorniki paliwa i na wodę, i na olej od Bronco. Następnie mamy tutaj wyrzutnie rakiet piętnaście centymetrów Special Armor. I ostatnie miejsce to jest czołg lekki R trzydzieści pięć. Przechodzimy teraz do modeli samochodów osobowych. Pierwsze miejsce Nissan, drugie Toyota, trzecie Subaru. No to jak zupełnie na, jak na wyścigach samochodowych. Więc to są znowu pierwsze trzy miejsca Tamiya. <laughs> To świadczy tylko o tym, że naprawdę Japończycy potrafią robić. Ja kiedyś tam Toyotę składałem, jak byłem takim szczylem małym jeszcze. To świadczy o tym, że Japończycy potrafią robić modele, robią je dobrze. Później te modele są popularne i chętnie kupowane przez modelarzy. Na czwartym miejscu Alfa Romeo z firmy mister Craft, to jakiś wypadek przy pracy. Czy to tani jest, to, to cena tutaj, cena, cena powoduje, że to się sprzedaje, bo tak naprawdę na pierwszy rzut oka, na drugi i na trzeci rzut oka to to wygląda tak tragicznie trochę, nie? Znaczy w sensie, że dobra, no jak ktoś chce zbudować i nie ma innego modelu i się bardzo za, zaweźmie, to zbuduje. Tylko pewnie wymieni połowę tych rzeczy, tak? Zaawansowany modelarz. I no chyba, że dziecko chce po prostu też mieć jakiś model za dwadzieścia cztery złote, żeby to jakoś wyglądało, no to też. Ale sami widzicie tutaj już stan, stan, stan modelu. Tutaj jakieś osobne części już latają sobie. Podrywały się. Chociaż zobaczcie, no. A czy to jest ten sam model? To może być jednak mylne, może. Tak mi się wydaje, bo tutaj... Chyba że ktoś tutaj po, poszedł po bandzie i podorabiał różne rzeczy dziwne. Tak jak powiedziałem. E, następne miejsce znowu Toyota e, Supra G T. E, kolejne miejsce to jest Mazda, Lancia, e, Super Delta. E, później mamy Alufelgi. Hmm. B M K, B M K, dziesiąte miejsce. I tak to wygląda, jeśli chodzi o samochody. A teraz przechodzimy do aerografów.
Aerografy, jak sama nazwa wskazuje, służą do tego, żeby malować powietrzem. Więc na pierwszym miejscu mamy Ultrę za trzysta dwadzieścia pięć złotych. To jest taki evergreen też aerografów, jeśli chodzi o w miarę dobrą jakość i spierdzielony spust. To jest sto procent. Następny mamy tutaj aerograf A A sto trzydzieści K, sto dwadzieścia pięć złotych. Tu są chyba trzy des-, trzy dysze w zestawie. Później mamy kompresor, znaczy ja tu chyba wziąłem wszystkie. Mamy kompresor i airbrush w komplecie czterysta dwadzieścia osiem złotych. Tutaj mamy ultrę w wersji takiej podwójnej, czyli mamy tutaj będą dwie dysze. Dobra, tak. Następnie mój ulubiony i tutaj też do niego też jest na kanale Fine Art sto osiemdziesiąt X, moim zdaniem na zamówienie jest, dobra. Moim zdaniem jeden z lepszych aerografów na początek. Kolejna propozycja, znaczy ko-, kolejne, tu jest znowu Adler siedem siedem dziewięć zero, dwieście dziewiętnaście złotych. I tutaj mamy sto trzydzieści A T, Fine Artu za sto dwadzieścia dwa. Później mamy, jeśli chodzi o, o, o popularność, mamy dyszę zero cztery do Ultry, zestaw do czyszczenia dysz. Mamy później zestaw dyszy zero cztery do Evolution za sto siedemdziesiąt pięć złotych. Aerograf A A sto trzydzieści sześć K, no to jest kolejny Chińczyk, sto dwadzieścia złotych i później kolejny Chińczyk też, mamy tutaj sto dziewięć złotych. Zestaw dysz zero dwa do H S za sto sześćdziesiąt złotych. I o, niespodzianka, znaczy tu już niespodzianka, niespodzianka jest taka, że nie włączyłem filtru do dziesięciu. <laughs> Nie mógłbym tak jechać, jechać, jechać i to jest koniec. Tutaj jest koniec. Tam dalej była niespodzianka, taka droga Infinity będzie drożej, także jeżeli ktoś nie kupił jeszcze, ona była w granicach chyba tam tysiąca złotych, teraz już prawie, prawie tysiąc dwieście, będzie drożej. Euro poszło do góry, dolar poszedł do góry i będzie drożej. Przechodzimy do ostatniej kategorii w tym, w tej liście lutowej. To jest chemia. Generalnie tutaj wziąłem narzędzia i w tych narzędziach też są kleje, więc Extra Thin, szybko schnący klej od Tamiyi, później bardzo lejący klej od Tamiyi. Różnica między tym a tym jest ten, że jest ten jest szybko schnący. Później mamy Tamiya Cement, też tutaj w takim opakowaniu. Mamy też Klej kontakta za dwadzieścia trzy złote. Z Revella, to jest klej z igłą, też jest u mnie na kanale. Taśma maskująca dziesięć milimetrów szerokości od Tamiyi. Tutaj mamy blade, czyli ostrze do, do nożyka. Basic Type Putty, czyli szpachlówka taka zwykła, normalna, moim zdaniem najlepsza. Później mamy wersję białą, mamy cleaner, airbrush cleaner, czyli coś do czyszczenia aerografu od Tamiyi i ostatnia taśma osiemnaście milimetrów do, podejrzewam, większych modeli. Dobra, słuchajcie, dzięki za oglądanie. Jeszcze o jednej ważnej rzeczy na koniec chciałem powiedzieć. Jeżeli ktoś chce w, w, e, pomóc e, tutaj e, Ukrainę, e, to jest na dole na moje hobby mm, też tutaj link się pomaga i jak klikniecie na to, to przeniesie Was do, do zbiórki. E, dobra, słuchajcie, e, dzięki za oglądanie e, i do zobaczenia w następnym odcinku.